Może coś z tego fajnego wyjdzie.
Mhm.
Lacie w piernice ludzie.
Bombowcy.
Spragnieni wrażeń, nie? Stary już jest.
Bo w tych jego filmach to jest takie właśnie, wiesz, ono ma taki zastrzyk taki jakby adrenaliny i emocji ci daje.
Dlatego w przyszłym roku na lewym ramieniu tatuuję sobie BG. BG. Moja żona ma DG, Dolce Gabbana, ja będę miał BG.
Żegibany. No Meksyk, nie? Oddałem jaki domeczek piękny sobie zrobić.
Powiedz, co zrobić, żeby rozniecić ogień.
Podniecić go.
Lacie w piernice ludzie.
Bombowcy.
Spragnieni wrażeń, nie?
A nie był to ten kosmita, co tu przyszedł, co ten bombowca się...
Posłuchajcie, zapraszamy do jutra.
No, nie omieszkam na pewno, ja na pewno.
Jeszcze przyjedziemy.
A ja chyba rozwód wezmę i listopadzie się użenię.
W takim razie miło było poznać. Przyjemność. Przygotowuję, nie? Lepiej jest. Teraz to może być problem. A tak wpadają, przelatują po prostu iskry się na tym nie zatrzymują. Strzelasz. Masz ognisko, nie? Nakładasz sobie gałęzi. Może być.
To sprawdź mnie w takim razie. Aha, ale godzina, nie wiem, która godzina.
Dzwoń do mamy.
Nie.
Telefon do mamy, ty. Każdy dzwoni do mamy. Mamo, o której się urodziłem? 22, ja też 22, ale listopad.
Ale my jesteśmy oryginalni.
Bez kitu, ty.
Ale to mój dzień jest najdłuższy w całym roku.
No jesteś kobietą z przesilenia, nie?
Najsłoneczniejszy.
Robaczku, jak mi cię szkoda. Ale już pachnie wybornie, nie? Syn, wchodzi jak w masło. Poezja, nie? <laughs> Pomysł był fajny, podoba mi się.
Zobacz, czy w środku jest okej, nie?
Jest okej, patrzyłem.
Ale pachnie ładnie.
No pachnie, pachnie, to jest... W Grecji starożytnej to sobie robili serówę, nie?